Trzy branże, w które warto wejść w 2026 roku. Najlepsze okazje nie będą w branżach typu social media, dropshipping i na pewno nie w kryptowalutach. Im mniej atrakcyjna branża, tym większe marże i mniejsza konkurencja. To są miejsca na rynku, w których specjaliści się starzeją, brakuje młodych i brakuje profesjonalizmu, a zapotrzebowanie tylko rośnie. Jeśli wejdziesz tam z procesami, organizacją i odrobiną marketingu, możesz sprawnie zdobyć rynek. Numer 1. Klimatyzacja. W Polsce z roku na rok widać rosnące temperatury i coraz większy popyt na montaż, serwis i czyszczenie klim. Rynek HVAC w Polsce do 2030 roku urośnie do prawie 2 miliardów dolarów, a fachowców brakuje już teraz. Numer 2. Hydraulika. Mieszkania, biura, remonty, wszystko wymaga hydrauliki, a młodych, którzy chcą to robić, praktycznie nie ma. Sektor MEP prognozuje stabilny wzrost przez kolejne 5 lat z brakiem wykwalifikowanych pracowników w instalacjach. I branża numer 3. Elektryka. Zapotrzebowanie rośnie, a techników brakuje. Elektrycy i monterzy elektryczni to zawody deficytowe w Polsce. Rynek usług elektrycznych rośnie z budownictwem i fotowoltaiką. Prognoza braku pracowników to 1,5 miliona ogółem do 2025 roku, w tym spawaczy i monterów.